Siemano, dzisiaj w filmie zobaczycie, jak pokonałem najtrudniejszego bossa na serwerze PVPIQ. Jedyne, o co was proszę, to zostawcie łapkę w górę i komentarz oraz suba dla zasięgu, a dla osób pytających, kiedy FiveM, kiedy IRL i kiedy inne filmy niż Minecraft, łapcie lika.
Why this beat so cold?
See, I really been out on the mission to keep all this paper we have and still come in and flip it. Started out robbing Batman with the geeges. When that shit didn't work, talk to Pop about the chicken. All of them talk my badass still ain't listen, was living, but taught me the ways of that kitchen. Don't need me a pot, I can microwave whip it. I bang the highest seat just like a Christian. Went from that set to the spot, now we living. Still running their mouth, they gon' die about them bitches. They bitches and most of them not from the trenches. Come to my block, come and see how we living. We chillin' with blocks and they all got extensions.
Dobra. Jadę z...
Pokazuj to.
Przyszliśmy patrzeć, jak się wyjesz.
Nie wkurwaj mnie, dobra?
Na z łuku tylko te gówno małe.
Go też.
Zbijaj od razu, od razu zbijaj.
Potem będziesz miał ich za dużo.
Nie, spam, idź do tyłu i spam, tak.
No.
Tak wiesz.
No i teraz go bijesz z miecza.
Z miecza? Kurwa, makro na prawy, makro na
Nie skacz, nie skacz, nie skacz, bo on może się tepnąć.
Nie go bijesz, nie
Zervu, nie bij go z miecza. Nie bij go z miecza.
Aha, no to...
Tylko z łuku go bij. Ty nie jesteś Zeusem.
Ja bym kurwa się przebiegł po tej arenie, zebrał trochę tych szczurów, kurwa, żeby je zbić od razu.
A ile masz strzałów przyszykowanych?
Cały kosz plus magazyn.
Daj się skupić youtuberkowi. O 7% już zbił.
O kur...
Uważaj.
Nie
Uważaj, ty Vortexa masz.
102 metry!
Wylądował właśnie na nie, mówię o tym, żeś uważał na nie.
No, one są kurwa wszędzie.
Pobiegaj sobie, weź sobie zlokalizuj niszczyciela, żeby cię FPS wypierdolnął.
No. No jak one mnie zaraz.
Ja nie wiem, te debile w cztery. Ja poszedłem szambem. O kurwa, na CT jest, ja p***ole. Czy ty, czy ty, czy ty?
Ty, kur...
<laughs>
Ty.
No i nie wiem, moim zdaniem one się respią na rogu areny.
Nie, one się nie
Debil.
No.
Po prostu nie zbijasz wszystkich, one też się
No kurwa, zrespił mi się pod nogami, no przecież kurwa było to widać. No.
Uważaj, tym youtuberkiem.
To nie jest kurwa takie proste.
I gotta laugh at these niggas jokes. Real life, who these niggas? I don't know, but I'm on go. And I'm in that Bugatti, moving too hard. Giving pops like who shot you? Me and Trey, that's four choppers. Man down. All you see is helicopters. Paramedics, pick 'em up. They gon' send 'em to the doctor. I'm in the hood like an engine, revving. Get that. My chicks is clearing. Yes, they suspended. And I got a couple gangsters. Let me know. If you want smoke, if you want smoke, it's boy I can send it. And I got a bad bitch, ass up, face down, face down. Yeah, she love doggy style, and she got a Louis bag, that whole extendo. Okay, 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 okay. Facts. My bitch love Coco. Woo back, baby, woo back, baby. Let me see some. Okay, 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 okay. My bitch love Coco. Woo back, baby, woo back, baby. Let me see some. Okay, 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 okay.
Be in control of your own shit and your own creations. You know what I'm saying? Like, be a creator. Like, I feel like when you create your shit, when you know what you want, don't let nobody get in between you and your creation.
Młodziutki chłopak, to on...
Asertywność to nie jest jego mocna strona.
<gasps> Na ryju mi się zrespił.
No mówiłem, kurwa, musisz patrzeć, gdzie on jest, bo właśnie takie sytuacje są niemile widziane.
Ile już go bije?
20 minut, 25.
Właśnie dosyć szybko mu idzie to.
Czemu go coś mało mu zadają?
No one potrafią mnie One potrafią mnie prawie zone-shotować.
On coś pozmieniał na tym niszczycielu.
To jest mało, że mnie prawie one-shotują?
No powinno one-shotować, te szczurki małe.
Ale one chyba potrafią cię zone-shotować.
Potrafią, no już mnie dwa razy, ja dwa razy na nim już tak zginąłem przez te szczury pier...
Nie, dokładnie dwa mogą cię już zabić, ale jeden chyba nie.
Mnie nie zone-shotowały, mnie to wepchnęły na niszczyciela i niszczyciel dał mi tapa.
No to ja też tak miałem. Streama robiłem.
A wtedy co mu 6% chyba zostało?
No mało bardzo w każdym bądź razie.
Coś koło dychy na pewno.
Ostatnia prosta. Kurwa.
No.
Weź się wypi... Ziutek, no masz 1 HP.
Ostatni prezent z miecza, dawaj, dawaj.
Nie.
To jak nie z miecza, to P jest. Musisz z miecza go chociaż, zabij go, chodź za miecza.
Proszę.
Nie, niech on bije sobie w łuku się.
Ja pierdolę, w końcu.
To zrobiłeś?
No.
O.
Ej, screena nie mogę zrobić.